Chińskie Temu prawie dogoniło Allegro. Przyciągnęło 17,5 miliona polskich internautów, każdego przeciętnie na 48 minut. W lutym tego roku miało tylko 120 tysięcy użytkowników mniej niż Allegro. Podstawowa różnica jest jednak taka, że Temu wystartowało półtora roku temu w Polsce, a Allegro ma już 25 lat. Temu, które namawia nas, abyśmy kupowali jak milionerzy, wyświetla się w Google praktycznie zawsze, kiedy czegoś szukamy. Na pewno zauważyliście to. Przypominam, że platformy, które wyświetlają reklamę Temu, na tym zarabiają. Wall Street Journal donosił, że właściciel Temu wydał w 2023 roku prawie 2 miliardy dolarów na reklamę w Meta. I ważna rzecz, członkowie BEUC, Europejskiej Organizacji Konsumentów z Danii, Włoch i Wielkiej Brytanii, przeprowadzili testy koncentrujące się na różnych rodzajach produktów. Wszystkie były z Temu. Od kosmetyków po zabawki dla dzieci, ujawniając całą listę problemów. Co to za problemy? Obejmują one zbyt łatwo odłączane małe części zabawek dla dzieci, produktów dla niemowląt, które mogą spowodować uduszenie, brakujące lub nieprawidłowe listy składników w kosmetykach, czy wysoce niebezpieczne grzejniki elektryczne. Wiele z tych produktów nie było zgodnych z obowiązującymi przepisami i dlatego nie powinny być dostępne w sprzedaży. Czy produkty, które kupujecie na Temu, mają atesty, które są zgodne z obowiązującymi przepisami w Unii Europejskiej? Myślę, że warto zadać sobie to pytanie na początek i świadomie robić zakupy. Pa!